Witajcie na Wdzięcznym Sercu, miło mi znowu Was widzieć. Dzisiaj postanowiłam spisać w pamiętniku wszystkie dobre rzeczy, jakie wydarzyły się w minionym tygodniu. Było ich naprawdę sporo, bo to był przełomowy tydzień, więc możecie zostać razem ze mną, potowarzyszyć mi i zobaczyć, jak to u mnie wygląda. Mam herbatkę, którą sobie popijam, Pismo Święte, do którego może będę zaglądała. No i mam mój pamiętnik. No nie, długopis mi się rozlewa. Tą moją notatkę podzieliłam na dni. Dzień pierwszy, dzień drugi, dzień trzeci. Za każdym razem najpierw piszę sigla, namiary na Słowo Boże. Wtedy dopiero po myślniku piszę, jak to odnoszę do swojego życia, czyli co wtedy pokazał mi Bóg, jakie też widzę powiązanie między tą sytuacją, tą osobą, która jest opisywana w Słowie Bożym, a z moją sytuacją życia. Dzień pierwszy. To był poniedziałek. Ja jeszcze wtedy cały czas rozeznawałam, czy mam codziennie nagrywać dla Was, czy nie. Miałam w sobie pełno pytań, czy to ma sens, czy warto. To też oznaczało dla mnie o wiele, wiele więcej zaangażowania we Wdzięczne Serce. Kiedy trafiłam na to czytanie z księgi Jonasza, gdzie Jonasz uciekał przed Bogiem, nie posłuchał go i po prostu chciał uciec na koniec świata, żeby Bóg go nie znalazł i nie dosięgnął. Pomyślałam od razu o samej sobie, o tym, że ja trochę mam ochotę uciec, ale nie powinnam tego robić. Plus 10 punktów do pewności, że mam nagrywać codziennie. Gdy gasło we mnie życie, wspomniałem Pana, a modlitwa moja dotarła do Ciebie, do Twego świętego przybytku. Ja myślę, że w poniedziałek rzeczywiście ja jeszcze byłam w potrzasku i zupełnie nie wiedziałam, co robić. Bóg już wtedy miał dla mnie plan. Bóg już wtedy przygotował dla mnie przyszłość, którą ja odkryłam w następnych dniach dopiero, ale On już wtedy dobrze wiedział, że będzie dobrze. To mnie bardzo porusza, że Pan Bóg jest zawsze parę kroków przed nami. Jak tak na to patrzę, to sobie myślę, po co się czymkolwiek martwić? Dzień trzeci, środa. Pamiętne spotkanie z osobą, która powiedziała mi to przełomowe zdanie. Owoce trzeba ważyć, a nie liczyć. Bardzo mi się to spodobało. No i następnego dnia rano, i to też trzeba zapisać, akurat psalm o owocach, o tym, że drzewo wydaje owoce w swoim czasie.
Jak ktoś w ogóle ostatnio z Was pytał mnie, czy to jest jakaś aplikacja, jak wstawiałam jakiś fragment ze słowa. I ktoś myślał, że ja żartuję. <laughs> To jest aplikacja o nazwie Pismo Święte, można ją sobie ściągnąć. Teraz, kiedy dopiero po kilku dniach spisuję jakieś tam dawne rzeczy, to mogę sobie spokojnie strzałeczką przesunąć się do tamtych dat. To gdzieś nie ginie, nie gubi się, tylko cały czas mam do tego dostęp. Piątek, na sam koniec pracy, już pod wieczór, otrzymałam wsparcie bardzo mi potrzebne. Bóg tak szybko wynagradza mi moje zaangażowanie na Wdzięcznym Sercu. Aż miło mi się kończyło pracę i zaczynało weekend. O, słońce. Dla mnie niesamowite w Słowie Bożym jest to, że ono pokazuje mi różne ważne rzeczy, na które powinnam zwrócić uwagę. I to, że ja mam w sobie wdzięczność, radość, czuję, że Bóg mnie kocha, to właśnie dlatego, że w codziennym Słowie Bóg mnie ciągle na nowo o tym zapewnia. Ja niczym innym nie byłabym w stanie tego zastąpić. O, sobota! Błogosławieni są ci, którzy czytają Słowo Boże i je wypełniają. Pomyślałam o naszych rozważaniach Słowa Bożego, które akurat, co misiula, dosłownie kilka dni wcześniej rozpoczęliśmy. Poczułam, że Bóg potwierdza to, że dobrze to rozeznałam. Mamy na co dzień wspólnie karmić się Słowem Bożym. Niedziela. To już po prostu było podsumowanie, kulminacja całego tygodnia. I słowa o mądrości. Mądrości, która jest największym bogactwem, największym skarbem. Pomyślałam sobie znowu o nas na Wdzięcznym Sercu, gdzie cały czas szukamy Bożej mądrości. O niej rozmawiamy, o niej piszemy, o niej czytamy w Słowie Bożym, jej wszędzie szukamy, rozważamy, zastanawiamy się nad nią. Cały czas po prostu obcujemy tutaj z Bożą mądrością. Wierzę, że to jest Boża <laughs> mądrość, a nie nasza własna. I że niezależnie od tego, czy to będzie przynosiło mniejsze czy większe zyski pod kątem światowym, ludzkim, największe bogactwo to jest po prostu to, że mogę obcować z Bożą mądrością. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście i za to, że dzisiaj pisaliście ten pamiętnik razem ze mną. Zapraszam wszystkich, którzy jeszcze nie obserwują Wdzięcznego Serca na Instagramie, bo tam oprócz postów też ciekawe relacje z życia. Jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału, też naprawdę warto. Kolejne osoby też będą Oglądały te filmiki i właśnie tą Bożą mądrość czerpały dla siebie. No i zachęcam Was do tego, żebyście może też założyli jakiś swój zeszyt, pamiętnik, albo chociaż spisali to na jakiejś kartce, co tam ostatnio dobrego Bóg zrobił w Waszym życiu. Pa!